Będziemy się starali funkcjonować normalnie. Wiadomo, że z zachowaniem wszystkich odpowiednich procedur, jakie mamy narzucone, no i funkcjonować po prostu tak, żeby zapomnieć o tym, co się teraz dzieje, tak? Żeby ludzie przychodzili i czuli się tak jednak u nas swobodnie. Musi być zachowane 2 metry od stołów i jeżeli jest to nie rodzina, czyli znajomi, to nie mogą siedzieć naprzeciwko siebie, tylko po prostu nie mogą twarzą w twarz. Jeżeli to jest rodzina znowu, to jak najbardziej mogą większą ilością siedzieć przy stoliku, ale pod warunkiem, że to jest rodzina. Wiadomo, że my nie jesteśmy od tego, żeby kontrolować, czy to jest rodzina, czy znajomi, czy nieznajomi. Liczymy po prostu na zdrowy rozsądek.
Czy ceny potraw, napoi będą zwiększone, czy jednak nie?
Wszystko cena robi rynek. Tak jak w tej chwili na przykład mamy suszę, tak? To teraz na przykład warzywa są droższe od mięsa. Także no na pewno, jeżeli będzie to tak wyglądało jak do tej pory, to pewnie coś będziemy musieli podnieść. Ale na dzisiejszą chwilę nie zrobiliśmy żadnych podwyżek, jest tak, jak było przed. Nie ograniczyliśmy żadnego menu, nie skróciliśmy, wszystko jest tak, jak było dawniej.
Jak przewidujecie, uda się w końcu nadrobić te zaległości, które powstały przez te 2 miesiące?
To powiem szczerze, to już jest nie do nadrobienia, z tego względu, że maj to jest majówka, czyli to są imprezy okolicznościowe, przede wszystkim komunie, które no każdy restaurator czeka na maj z utęsknieniem, bo to jest jeden z mocniejszych, z najmocniejszych miesiąców w roku. Także choćby nawet przez te komunie, które nam odpadły, już nie jesteśmy w stanie nadrobić tych zaległości, które się zawsze po zimie, bo zima to jest martwym sezonem, zawsze się nazbierało, każdy liczy jednak na ten maj, właśnie czerwiec. Teraz wiadomo, no, nie ma tych dni Chrzanowa, które też nakręcały jednak gastronomię, tak? No i niestety, no, ten rok jest, że tak powiem, można powiedzieć, stracony.
A jeśli chodzi o sam ogródek, dużo osób się pojawia tutaj w waszej restauracji?
Powiem szczerze, no jednak chyba ludzie się dalej jeszcze troszeczkę boją, bo jakiegoś szału strasznego no nie było jakiegoś, że wszystkie miejsca były zajęte. No pewnie, że ruszyło się, bo się coś ruszyło, ale jednak z taką dozą jeszcze niepewności widzę, że ci ludzie jeszcze tak nie bardzo jeszcze. Może zobaczymy w ten weekend, no to będzie pierwszy weekend, że tak powiem, zawsze weekendy przynajmniej u nas były troszeczkę lepsze, tak? Także no zobaczymy, czas pokaże.